Siemano, z tej strony Land Rover, a oto taki nietypowy, nietypowy filmik, ponieważ tutaj, ponieważ to nie będzie zwykły odcinek tak jak zawsze, tylko będzie to poradnik z serii Android Poradnik, albo jakoś tak, jakoś się to nazwie, mniejsza z tym. Więc to jest oto taki wstęp, a za chwilę zobaczycie, jak zrobić roota w telefonie Samsung Galaxy S dwa. Zapraszam do oglądania. Okej, i teraz już jesteśmy na komputerze. Zapomniałem powiedzieć jeszcze, podczas trybu downloading trzeba podłączyć telefon pod komputer poprzez kabel U S B. Dobrze, więc teraz od... Jakaś ścinka była, dobra, mniejsza z tym. A więc teraz odpa- odpalamy Odina. Ok, teraz jako P D A dodajemy plik o taki C coś tam, coś tam, coś tam. I klikamy start. O, tutaj jest nasz telefon. Powinno wam się tak pokazywać, że to jest wasz telefon, ok. Teraz klikamy start, ja nie będę tego robił, ponieważ mam już zrobionego roota i nie chcę popsuć, więc od teraz będziecie mieli dostęp do wszystkich plików w telefonie, tylko nie pogrzebcie czegoś, lepiej używajcie tego tam tylko do tych aplikacji, do których jest potrzebny root. Więc ja się z wa-, z wami żegnam, więc trzymajcie się i cześć!